Na program zaprasza firma DZT Serwis ze Świebodzic. Jesteśmy doświadczonym i solidnym partnerem w zakresie wykonywania zadań i inwestycji w ciepłownictwie, wodociągach i kanalizacji, gazownictwie oraz wentylacji i klimatyzacji. Zajmujemy się serwisem kotłowni oraz węzłów cieplnych. Z uwagi na doświadczenie, fachowość kadry i idącym za tym wysokim poziomem świadczonych usług, jesteśmy bardzo dobrze postrzegani w branży robót instalacyjnych, hydraulicznych, elektrycznych i budowlanych. Już od 20 lat jesteśmy firmą dającą się poznać jako doświadczony i solidny partner. Spółka współpracuje z czołowymi firmami z branży instalacyjnej i ciepłowniczej. Uwaga, budujemy ze środków własnych kotłownie w zamian za długoletnie umowy sprzedaży energii cieplnej. Naszym celem jest świadczenie usług według najwyższych standardów. Swój świat wyobraźni otworzyła przed nami znakomita wałbrzyska malarka Małgorzata Laszczak, prezentując swoje prace w Wałbrzyskiej Galerii Sztuki BWA Zamek Książ. Na wystawie artystka prezentuje rysunki i obrazy powstałe na przestrzeni ostatnich kilku lat. Ekspozycja obejmuje znaczący wycinek malarskiego dorobku, na który składają się obrazy wykonane na podłożu papierowym w technice monotypii i suchej pasteli. Wystawa prac wałbrzyskiej artystki zorganizowana została w ramach obchodów Dnia Wałbrzyskiego Twórcy.